Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony MiqT. Zaczynamy zarabianie kredytów. Jest poniedziałek, więc pora na jakiś filmik. Tym razem Shaved z klanu X-Ray pokaże nam, jak się trzepie kokosy na IS-ie 6. Wiadomo, jeśli ktoś sobie myśli o czołgu na zarabianie, to od razu powinno mu przyjść na myśl trzy czołgi tak naprawdę, IS-6, Z34 i Löwe. Ten radziecki czołg dzisiaj jest naszym bohaterem. Średnie obrażenia na dziale 122 mm to jest 390 na penetracji, 175 na penetracja, to trochę nie domaga niestety na tych PPK-ach, więc trzeba troszeczkę tego golda wozić ze sobą, gdzie penetracja wynosi 217. Czas skupiania i czas przeładowania też nie jest taki hop siup, jakby się chciało, więc jednak to działo jest kapryśne. Sam IS ma bardzo fajny, ciekawy pancerz, 100, 100 i 60 to jest kadłub, 150, 150, 100 to jest wieżyczka, prędkość maksymalna 35 na godzinę, depresja minus 6 stopni też pomaga przy niektórych mniejszych górkach. Teraz pierwszy ding od T34, bardzo ładne celowanie w dolną płytę, znowu skontowanie się. Widzimy tutaj, Shift pojechał do miasta, na środku prowadzi tutaj główną walkę. No tutaj myślał, że jeszcze ta 4 wyjedzie. Lekko się pokazał, on niestety nie ma za bardzo przestrzału na ten czołg. Na razie jest dosyć stabilnie, drużyna się rozjechała w miarę ok. No te prawa strona powinna być trochę bardziej lepiej chroniona. Teraz bardzo ładne celowanie w luwę, przepraszam, mam się poprawić, jeśli chodzi o wymowę tego czołgu. Ten się odbija od nas, znaczy zadaje obrażenia bez krytyka, bez obrażeń, tylko same gąsienice zdjęte. I na razie na tym się kończy wymiana ognia z tym czołgiem. Na szczęście czołg, który jechał nam na bazę WZ, szybko został zdjęty. Teraz mała przepychanka z tymi dwoma lwami. No nie wiem, co tu chce za bardzo zrobić. Chyba próbuje się wycofać delikatnie. I słusznie, tutaj nie ma co stać. Musi ich zajechać naokoło. Te lewki niech sobie tutaj stoją i robią dobre wrażenie. Shift od razu tutaj przemyka na prawą stronę. Zaraz sobie tutaj te blokowisko zajedzie. Pokazuje mu się 110, bardzo ładnie boczki, nie wiem, czy zdąży. Zdążył się trafić w kółko, tylne kółko. 110 się chyba zdziwiła, że <laughs> może mieć tutaj przestrzał. Tutaj próba sprowokowania do strzału, tak się stało. 100 dycha się wdinguje, chowa się za tymi wszystkimi gruzami. No i z tyłu już dojeżdża na nią dziki AIM 13775. Teraz popatrzyła się na niego stodyszka. Szef chciał to wykorzystać, niestety pocisk zniosło, no celowanie nie jest na tym czołgu zbyt dobre. Jedziemy wzdłuż blokowiska, tutaj raczej nic nie powinno być, ta stodycha zaraz zejdzie, a my mamy prostą drogę tuż do przeciwników, których jeszcze mają sporo HP, a wiadomo, że jak się gra czołgiem premium, to najważniejszy jest damage. Mamy pierwszy strzał na T4, podejrzewam, będzie trzeba zdjąć lufkę. Pojawia się VKB, która teraz po buffie jest dosyć OP. Bardzo ładne celowanie we włas, T4 schodzi, kończy grę. Drugie T4 tam jeszcze krąży, VK wjechała do przodu. No tutaj chłopaki chyba zobaczyli teraz, że się pojawił Shaved, no i mają chyba pełne gacie. Kolejny T4 schodzi do garażu. No i teraz V-eczka zobaczyła naszego bohatera, próbowała coś strzelić, ale pocisk w ogóle zniosło. Tiger drugi w ogóle się nie przejmuje, że Shaved w niego celuje. Bardzo ładne trafienie w silnik. Kolejny Tiger drugi się odbija z kolei od nas. No i teraz ta VKB rozjuszona wjeżdża naszego bohatera, ale chyba się nacięła na inne czołgi, które stały tuż za jego plecami. No i teraz będzie problem. Nie wiem, czy Szef sobie poradzi na zwykłych PPK-ach. Na razie zdejmujemy tą lufkę. Tiger drugi, puf, znika. Kolejny frag na naszym koncie. 2800 już damage'a zadanego. No i teraz chyba będzie pierwsze trafienie od V-eczki B. Nie jest to na szczęście kupiła się na KW4. Dostaje strzał od naszego bohatera z podpałą. Zgasiła się, ale troszeczkę tego damage'a poszło na naszą korzyść. Próba zajechania tej V-eczki, no tutaj bardzo, bardzo ładne trafienie w boczek. No i wyjechanie prosto na nią, teraz trzeba jakoś się delikatnie skontować. Na szczęście V-ka się odbija. No i teraz mamy szansę, zajeżdżamy ją od tyłu, boczkiem blokujemy. Bardzo ładne trafienie znowu w bok. I teraz wykończenie przez KW4. Teraz się pojawia T32 oraz Tiger drugi. Nawalają w nas trochę teraz zgubił <laughs> wieżyczkę, została gdzieś z tyłu. Teraz okręcamy, strzelamy w T4, C32, który próbuje nam coś zrobić, ale nie bardzo mu to wychodzi. KW4 z pomocą rozwalamy ten czołg. Teraz Luwę, no bardzo ładnie się kolego ustawiłeś, dzięki, że nam tu pokazałeś tyłeczek. Tam właśnie trzeba strzelać, kiedy ktoś jest nieogarnięty i nie wie dokładnie, co się dzieje. Teraz próba przepychania się, żeby zdobyć ten frag. No teraz, no tutaj trochę nieprzyjemna sytuacja, nie ma co się przepychać, ten KW4 miał czysty strzał, <laughs> Shift mu wjechał w lufę i skończyło się damage'em z jego strony, no ale też wykończenie tego fraga, nie można być łasym tak naprawdę. No i teraz KW4 dostało nieprzyjemną podpałę, chyba już nie zgasi tego pożaru, nie, chyba jeszcze zdąży, jeszcze ten 4 HP mu zostały. No i podejrzewam, że tam wszystko ma już rozwalone i nie ma co kombinować. No tutaj wymiana bardzo sprawiedliwa, Luwe zdejmuje 4 HP od KW4, a z kolei sam zginie od działa naszego bohatera. No i to już praktycznie gra jest wygrana, 5 fragów, 5,5 tysiąca damage'a. Tutaj już nie zdążył. <laughs> GW Panther rozwalił tego Löwe. No tutaj KW4 daje upust swojej frustracji. Ja mu się nie dziwię w sumie, też bym troszeczkę tutaj dyskutował na temat postępowania naszego bohatera, ale to nie o tym jest gra. To już jest kwestia wyjaśnienia sobie z chłopakami, co się stało. Tiger drugi pojawia się tuż za naszymi plecami. Trzeba się lekko skontować. No tutaj niepotrzebna ta wymiana zdania. Lekko skontowany, przyjmujemy na gąski, Szef pewnie myślał, że on się trochę delikatnie wycofa, będzie miał na niego strzał. Jest i przód, dolna płyta weszło znowu, trigger drugi, no damage, jak widzicie tutaj napisane, więc trzeba trochę dojechać. Tutaj jest zatrzymanie się na budynku, ale cóż z tego, że już kończymy tego tygryska. 410, 6 fragów, 6400 widocznych obrażeń. Zobaczmy, ile kasiorki wpadło naszemu bohaterowi. Długo nie czekając, wyświetlmy wyniki, jakie zrobił w tej grze Shaved. Przede wszystkim wbita oznaka masterska, masterka tak zwana, duży kaliber, Top Gun i stalowa ściana, 169 935 kredytów brutto, 3410 expa na bonusie z kontem premium, na czysto ten exp wyniósł 1819, więc ta bitwa mogła spokojnie wylądować w serii bitwy widzów. 6400 obrażeń zadanych, 6 przeciwników ubitych. Wylądowała w kredytach, ponieważ zarobek Shaved'a wynosi 144 124. To już taki jest mniejszy tier do kupienia, można sobie spokojnie za to załatwić, ewentualnie jakieś supplye. Myślę, że ta kasa została dobrze wykorzystana przez naszego bohatera i nakupił co trzeba. Dzięki za bitewkę, Wam dziękuję za oglądanie. Zarabiajcie dalej, niedługo kolejne filmiki. I cóż, miłego tygodnia, trzymajcie się ciepło, cześć!